Deszcz uderzał w szybę kawiarni na wrocławskim rynku jak tysiące drobnych oskarżeń. Michał siedział przy oknie, patrząc, jak strumienie wody spływają po szybie, zacierając kontury kamienic. Miał 35 lat, stabilną pracę architekta, mieszkanie w bloku na Krzykach i pustkę, która rosła z każdym wieczorem spędzanym samotnie. Tego dnia wszystko się zmieniło. Drzwi otworzyły się z dzwonkiem, wpuszczając podmuch wilgotnego powietrza. Wszedł mężczyzna w przemoczonym płaszczu, otrząsając krople z ciemnych włosów. Spojrzał wokół, szukając wolnego miejsca. Kawiarnia była pełna, tylko przy stoliku Michała zostało jedno krzesło. Przepraszam, czy można? Zapytał niskim, ciepłym głosem. Michał podniósł wzrok. Mężczyzna miał oczy koloru jesiennych liści, zmęczone, ale szczere. Kiwnął głową. Proszę. Usiadł, zdjął płaszcz. Nazywał się Tomasz. Pracował jako nauczyciel historii w liceum na Nadodrzu. Rozmowa zaczęła się od pogody, przeszła na Wrocław, obaj kochali to miasto, jego mosty, jego tajemnice. Tomasz opowiadał o uczniach, o tym, jak próbuje wpoić im miłość do przeszłości w świecie, który pędzi naprzód. Michał mówił o projektach, o budynkach, które rysuje, ale które nigdy nie czuje jako swoje. Gdy deszcz ustał, wyszli razem. Spacerowali nabrzeżem Odry, mijając latarnie odbijające się w wodzie. Tomasz zatrzymał się nagle. Wiesz, czasem myślę, że życie to jedna wielka przypadkowa rozmowa. A reszta zależy od nas. Michał spojrzał na niego. Coś w jego głosie drgnęło. Nie wiedział jeszcze, że to początek. Spotykali się coraz częściej. Kawa przerodziła się w kolację, spacery w wieczory spędzone u siebie. Tomasz miał małe mieszkanie na Pilczycach, pełne książek i płyt winylowych. Michał przynosił projekty, rozkładał je na stole, a Tomasz słuchał, zadając pytania, które sprawiały, że Michał widział swoje prace inaczej. Pierwszy pocałunek zdarzył się pod mostem grunwaldzkim, w listopadowy wieczór, gdy mgła spowiła rzekę. Tomasz dotknął jego policzka, wahając się. Jeśli nie chcesz. Michał pocałował go pierwszy. Świat zatrzymał się na chwilę. Ale Polska 2025 roku nie była łatwa dla takich jak oni. Choć strefy wolne od ideologii LGBT zniknęły, uprzedzenia pozostały. W pracy Michał słyszał szepty, gdy ktoś widział ich razem. Rodzina Tomasza, konserwatywna, z Podkarpacia, milczała znacząco podczas świąt. Michał nie miał bliskich, rodzice zmarli dawno, rodzeństwo wyemigrowało. Mimo to budowali swój świat. Weekendy w Bieszczadach, gdzie nikt ich nie znał. Gotowanie razem, Tomasz robił najlepsze pierogi, Michał piekł szarlotkę. Rozmowy do nocy o marzeniach. Chciałbym kiedyś mieć rodzinę, powiedział kiedyś Tomasz, leżąc obok niego. Nie tylko nas dwóch.
Michał zamilkł. Wiedział, co to znaczy w ich rzeczywistości. Adopcja dla par jednopłciowych była niemożliwa. Nawet związki partnerskie ledwo uchwalone, bez prawa do dzieci. Ja też, odparł cicho. Ale marzenia nie umierały łatwo. Pewnego wieczoru, przeglądając internet, Tomasz natknął się na artykuł o samotnych adopcjach. Single mogli adoptować. W teorii. W praktyce zależało od ośrodka, od pracownika socjalnego, od szczęścia. A gdyby jeden z nas? Zaczął nieśmiało. Michał spojrzał na niego. Serce mu zamarło. To ryzykowne. Jeśli dowiedzą się o nas. Ale gdybyśmy spróbowali? Osobno. Na papierze samotny. Rozmawiali całą noc. Ważąc ryzyko, strach, nadzieję. W końcu zdecydowali, Tomasz spróbuje pierwszy. Ma doświadczenie z dziećmi, jako nauczyciel. Michał będzie wspierał z ukrycia. Proces zaczął się wiosną. Tomasz wypełnił formularze, chodził na szkolenia, rozmowy z psychologiem. Ukrywał ich związek, mówił, że jest sam, że przyjaciele pomogą. Michał czekał w cieniu, serce mu pękało z niepokoju. Latem przyszła pierwsza wizyta domowa. Pracownica socjalna, starsza pani z ośrodka adopcyjnego we Wrocławiu, obejrzała mieszkanie. Zapytała o plany, o motywację. Chcę dać dom dziecku, którego potrzebuje, powiedział Tomasz szczerze. Skinęła głową. Coś w jego oczach ją poruszyło. Jesienią przyszedł telefon. Było dziecko. Chłopiec, 6 lat. Kuba. Z domu dziecka w Legnicy. Trudna historia, matka uzależniona, ojciec nieznany. Cichy, zamknięty w sobie. Pierwsze spotkanie w ośrodku. Kuba siedział na podłodze, bawiąc się klockami. Tomasz usiadł obok. Cześć, jestem Tomek. Chłopiec spojrzał nieufnie. Ale coś drgnęło. Michał czekał na zewnątrz, w samochodzie. Gdy Tomasz wyszedł, oczy miał pełne łez. On jest taki mały. Taki samotny. Spotkania trwały miesiące. Kuba powoli się otwierał. Rysował im obrazki, pytał, czy może przyjść znowu. W końcu sąd. Tomasz stał przed sędzią, serce mu waliło. Michał modlił się w domu. Decyzja pozytywna.
Gdy Kuba wszedł do ich mieszkania po raz pierwszy jako ich syn, na papierze Tomasza, ale w sercu obu, płakali wszyscy troje. To był początek. Kuba miał 6 lat, ale oczy starsze. Patrzył na świat z rezerwą, jakby spodziewał się, że wszystko zniknie. Pierwsze tygodnie w nowym domu były próbą. Budził się w nocy, wołając mamę, której ledwo pamiętał. Tomasz siadał przy łóżku, trzymał za rękę, opowiadał historię o rycerzach z Wawelu. Michał oficjalnie był wujkiem Miszą, przyjacielem taty. Przychodził często, pomagał w lekcjach, gotował naleśniki. Kuba powoli się przyzwyczajał. Lubił, gdy Michał budował z nim zamki z klocków Lego, te same, które sam projektował w pracy. Życie nabrało rytmu. Rano szkoła, Kuba chodził do pierwszej klasy w pobliskiej podstawówce. Po południu Tomasz odbierał go, Michał dołączał wieczorem. Weekendy pełne spacerów po Parku Szczytnickim, wizyt w zoo, seansów bajek. Ale cienie czaiły się. W szkole Kuba słyszał pytania, dlaczego nie masz mamy? Odpowiadał, mam dwóch tatusiów. Niektórzy rodzice patrzyli krzywo. Nauczycielka wezwała Tomasza na rozmowę. Dzieci plotkują. Pan Michał. Często tu bywa. Tomasz zacisnął zęby. To mój bliski przyjaciel. Pomaga mi. Skinęła głową, ale wzrok miała podejrzliwy. W domu rozmawiali o tym wieczorem, gdy Kuba spał. Boję się, że ktoś doniesie, powiedział Michał. Na razie jest dobrze. Kuba jest szczęśliwy. I był. Śmiał się głośniej, rysował rodzinę, trzy postaci trzymające się za ręce. Tomasz i Michał patrzyli na to ze łzami w oczach. Lato przyniosło wakacje. Pojechali nad Bałtyk, do małej miejscowości koło Świnoujścia. Wynajęli domek, plaża pusta o porankach. Kuba budował zamki z piasku, Tomasz i Michał pomagali. Wieczorem ognisko, kiełbaski, gwiazdy. Pewnej nocy Kuba zapytał. Tato, dlaczego wujek Misza śpi u nas czasem? Tomasz zamarł. Bo jesteśmy przyjaciółmi. Bardzo bliskimi. Kuba kiwnął głową. Dla niego to wystarczyło. Jesienią Kuba zaczął piłkę nożną. Michał trenował z nim na podwórku. Tomasz kibicował z boku. W pracy Michała awans. Nowy projekt, rewitalizacja starej kamienicy na Nadodrzu. Brał Kubę na plac budowy, pokazywał, jak powstają domy. Kiedyś zbudujemy nasz większy, powiedział kiedyś. Kuba się roześmiał. Z basenem? Z basenem. Ale rzeczywistość przypominała o sobie. Artykuły w prasie o tęczowych rodzinach, debaty w Sejmie o związkach partnerskich bez adopcji. Tomasz czytał to z niepokojem.
Zimą Kuba zachorował. Angina. Leżał w łóżku, gorączka. Michał nie odchodził, zmieniał okłady, czytał książki. Lekarka w przychodni spojrzała dziwnie. Pan jest ojcem? Przyjacielem, odparł Michał. Wrócili do domu. Kuba zasnął. Musimy być ostrożni, powiedział Tomasz. Wiem. Ale miłość rosła. Kuba nazywał Michała tatusiem Miszą w domu. Na zewnątrz wujkiem. Wiosną przyszła kolejna wizyta kontrolna z ośrodka. Pracownica socjalna zauważyła zdjęcia, troje razem na wakacjach. Pan Michał. Bardzo zaangażowany. Tomasz uśmiechnął się nerwowo. Tak, to dobry przyjaciel. Pokiwała głową. Odeszła. Uff. Kuba rósł. 7. urodziny. Tort, balony, koledzy z klasy. Michał zorganizował wszystko. Gdy goście wyszli, Kuba przytulił obu. Kocham was. Słowa te rozpuściły lód w sercach. Ale wiedzieli, że to kruche. 8. rok Kuby przyniósł zmiany. Chodził do drugiej klasy, miał przyjaciół. Grał w piłkę, rysował komiksy. Dom na Pilczycach wypełnił się śmiechem, zabawkami, książkami. Tomasz i Michał nauczyli się balansować. Oficjalnie Tomasz samotny ojciec, Michał częsty gość. W rzeczywistości rodzina. Lato spędzili w Tatrach. Zakopane, Krupówki, wspinaczka na łatwe szlaki. Kuba uwielbiał góry. Będę wspinaczem. Wołał. Michał śmiał się. Albo architektem jak ja. Tomasz patrzył na nich, serce pełne. Ale w mediach burza. Debata o uznawaniu małżeństw zawartych za granicą. Niektórzy politycy grzmieli przeciwko ideologii. W szkole Kuby incydent. Kolega powiedział, masz dwóch tatusiów? To dziwne. Kuba wrócił zapłakany. Tomasz usiadł z nim. Nie jesteśmy dziwni. Kochamy cię. To najważniejsze. Kuba kiwnął. Następnego dnia Michał poszedł na wywiadówkę. Nauczycielka pochwaliła Kubę. Świetnie się rozwija. Ale dodała. Rodzice pytają. Michał uśmiechnął się sztywno. Jesteśmy rodziną. Wrócił do domu wściekły.
Ile jeszcze? Tomasz przytulił go. Dopóki musimy. Jesienią Kuba zaczął lekcję angielskiego. Michał uczył go dodatkowo. Zimą święta. Choinka, prezenty. Kuba napisał list do Mikołaja. Chcę, żeby wujek Misza był moim drugim tatusiem na zawsze. Pokazał imienia, płakali. Kiedyś będzie, obiecał Tomasz. Wiosną 2026 decyzja sądu UE o uznawaniu małżeństw. Polska musiała dostosować. Tomasz i Michał spojrzeli na siebie. Może weźmiemy ślub za granicą? W Niemczech? A potem walczyć o uznanie? Kiwnęli głowami. Ale najpierw stabilność dla Kuby. Lato znowu nad morzem. Kuba pływał, budował forty. Pewnego wieczoru znalazł muszlę. Dla was. Na szczęście. Przytulili go mocno. Jesienią Kuba 9. urodziny. Większa impreza. Koledzy zaakceptowali dwóch tatusiów. W domu rozmowa. Kuba, chcesz, żeby Misza był oficjalnie twoim tatusiem? Tak? Zawołał. Zaczęli myśleć o drugim rodzicu. W Polsce krok adopcyjny dla partnera samotnego rodzica. Teoretycznie możliwy. Tomasz złożył wniosek o przysposobienie przez Michała. Proces długi. Wywiady, opinie. Psycholog, dziecko szczęśliwe, związane z oboma. Pracownica, widzę stabilną rodzinę. Sąd. Czekali miesiące. W końcu decyzja. Pozytywna. Michał stał się prawnym ojcem. Płakali w sądzie. Kuba nie rozumiał wszystkiego, ale czuł. Teraz mamy oficjalną rodzinę. Tak. Ale walka trwała. Kuba miał 10 lat. Wysoki, szczupły, z uśmiechem Tomasza i oczami Michała. Szkoła, piłka, przyjaciele. Dom pełen życia. Remont, większy pokój dla Kuby. Michał i Tomasz wzięli ślub w Berlinie. Cicho, z Kubą jako świadkiem. Wrócili. Walczyli o transkrypcję. Sąd odmówił. Odwołanie. Czekali. Ale w domu szczęście. Kuba pytał o wszystko. Dlaczego nie możemy powiedzieć wszystkim? Bo świat jeszcze nie jest gotowy, tłumaczył Tomasz. Ale my jesteśmy. Tak. Lato w Bieszczadach. Po jezierze, jeziora. Kuba łowił ryby z Michałem.
Tomasz patrzył. To nasze życie. Jesienią Kuba w czwartej klasie. Projekt o rodzinie. Narysował ich troje. Nauczycielka pochwaliła. Piękna rodzina. Rodzice innych dzieci, mieszane reakcje. Ale coraz więcej akceptacji. Zimą ferie na nartach. Kasprowy. Kuba jeździł świetnie. Wiosną wygrana w sądzie apelacyjnym. Uznanie ślubu. Oficjalnie mężowie. Kuba skakał z radości. Teraz na zawsze. Tak. Lato piknik z innymi tęczowymi rodzinami. Wrocław ma społeczność. Kuba bawił się z innymi dziećmi. Tomasz i Michał trzymali się za ręce. Zaczęło się od rozmowy w kawiarni. A skończyło domem pełnym śmiechu. Tak. Następne lata płynęły. Kuba 12 lat. Nastolatek. Szkoła średnia, zainteresowania, historia jak Tomasz, rysunek jak Michał. Konflikty normalne. O godziny powrotów, lekcje. Ale miłość głęboka. Społeczeństwo zmieniało się powoli. Związki partnerskie pełne, adopcje wspólne w debacie. Ich historia inspirowała innych. Spotkania z rodzinami. Kuba mówił, mam dwóch tatusiów i jestem szczęśliwy. Michał projektował dom marzeń. Na obrzeżach Wrocławia. Z ogrodem. Budowali. Tomasz awans, dyrektor szkoły. Życie pełne. Ale wspomnienia trudności. Pamiętacie, jak się baliśmy? Tak. Ale warto było. Kuba pytał o początki. Opowiadali. Od deszczowej kawiarni. Kuba 18 lat. Maturzysta. Wysoki, pewny siebie. Dom nowy pełen śmiechu, przyjaciół. Ślubne zdjęcia na ścianie. Podróż do Berlina, gdzie wszystko oficjalnie. Kuba studiował architekturę. Jak ty, tato Misza? Michał uśmiechał się. Tomasz patrzył na nich. Od przypadkowej rozmowy do rodziny. Dom pełen miłości, śmiechu, wspomnień. W Polsce zmieniającej się. Ale ich dom zawsze pełen ciepła.